Smok Wawelski chyba jest bezspornie najbardziej kojarzoną rzeźbą pani taty i to nie tylko przez nas Krakowian, ale również turystów. I ta tabliczka dzisiaj jest pięknym upamiętnieniem chyba i zakończeniem jubileuszu pięćdziesięciolecia jednego z symboli naszego miasta.
To prawda, my to traktujemy jak taki kulminacyjny punkt. Te obchody trwały tak naprawdę od kwietnia, kiedy rozpoczęliśmy wystawą w Ogrodach Królewskich na Wawelu i w naszej galerii w, w Parku Decjusza. I przez cały sezon w Krakowie działo się tak wiele smoczych atrakcji, że aż trudno mi to wymienić. Natomiast rzeczywiście teraz zamykamy ten rok. To jest data, kiedy smok stanął u stóp Wawelu. Było to około szesnastego listopada siedemdziesiątego drugiego roku. Jeszcze później trwały prace, co prawda, przy jego instalacji gazowej, natomiast stoi już pięćdziesiąt lat i bardzo się cieszymy, że, że ta tabliczka mogła tutaj zawisnąć.
To był rok poświęcony Bronisławowi Chromemu. No i na zakończenie tych uroczystości, tego całego roku, odsłoniliśmy tabliczkę z nazwiskiem Bronisława Chromego, który był twórcą tego pomnika, który w zasadzie stał się jednym z symboli naszego miasta.
A pierwotnie wcale nie miał tu stać.
Tak, pierwotnie miał stać na placu Wolnica, ale prezydent Zbigniew Skolicki zadecydował, że powinien tutaj stanąć, bo tu jest takie, no jego miejsce po prostu. No i tak stanął. Co prawda jest w dosyć dużej odległości od tego, czym się żywił, to znaczy od stada owieczek, które stoją pod Akademią, pod Uniwersytetem Rolniczym, no ale jak Mickiewicza, no ale jakoś tam dojdzie zawsze.
Czego pani życzy jeszcze naszemu jubilatowi na kolejne pięćdziesiąt lat?
No, życzę mu zdrowia, żeby nie miał kłopotów z zianiem, tak jak dzisiaj. I tego, żeby był nadal tak bardzo kochany przez turystów, przez dzieciaki przede wszystkim, które nie myślą o niczym innym, jak tylko o tym, żeby przyjść pod smoka i przestraszyć się jak, te, tym, jak zieje ogniem.